Dobra, kontynuujemy dalej. Hello? <gasps> Wow, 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 wow! Okej. Duże pomieszczenie. Okej, to jest dziwne. Lemon gun! Jej! To jest wspaniałe. Woohoo! Oh shit. Ło, dziecioki! Podstawówka mnie atakuje. <laughs>
Isaac, you still alive? We can't talk. I think they're tracking our signals. Are the memories coming back to you? They're coming back to me. The good ones. And the bad ones. The more I remember, the more my head hurts. I keep seeing the symbols. Do you see the symbols too, Isaac? In him. I keep seeing his face. Shit, tell me.
Znalazły go. O, kolejny zapis. Zero. Szybko. Może być tu coś groźnego, skoro i sklep, i zapis. O, możemy kupić. Pewnie, że kupujemy za 10. Czy ja chcę coś jeszcze kupić? Chciałbym pewno to kupić i do Rivet Guna i z jednego tego. A coś mamy do sprzedania w ogóle? Tak poza tym mamy tutaj w sumie to jest god.
To mamy w sumie. Nie wiem, co to jest. Direct Components, Store the Credits. Nie wiem. Posprzedaję to w pieru, no tam nie wiem, co to jest w ogóle. Po co mam to nosić, jak i tak nie będę używał. Najprawdopodobniej. Bo nie wiem, do czego służy po prostu. Że to może być trochę głupie, że nie wiem, do czego służy, a to wywalam. Może być to na coś może ciekawego, ale... No już.
Hey, Dana, there's this crazy guy that keeps contacting me.
Dam sobie spokój.
I saw him back at the hospital.
Nolan Stross. He was a patient in the project, just like you.
Yeah?
To co?
Well, why was he there? What does he want?
He's a psychopath, Isaac. Stay clear of him. He murdered his own wife and child.
No, lol.
Okay, I'll be careful.
Nie wiem, co się stanęło. Nie wiem, co się stanęło. This is Director Taipan. Dobra, idziemy. Musimy sobie otworzyć drzwi. Trzeba powoli, kurde, szukać. Oj, dalej, bo mi czasu zabraknie. Szybko. Aj. Kurde, już prawie. Go. Jest! Uff. To było trudne. Akurat. Kolejna winda. Kolejna winda na widoku.
Dana, I thought you were routing me to residential.
Nie myśl sobie, bo ci boli coś w kroku.
This looks like a Unitology recruitment center. Am I still on track?
Co?
Yes. There's an old maintenance access point in there that'll take you through the waste disposal system and into the Cassini Towers. Stay sharp.
Hop, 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 hop. Discover your potential. Ask us how. Yeah. Kocham Mark. Marker. Mark. Kocham marki. Żartuję. Przecież żartuję tylko. Nie znacie się na żartach? A.
Spadaj. Okej. Coś tu jest ciekawego. Tu mamy przejście. Ja bym się jeszcze rozejrzał, coś tu może być ciekawego. Mam jakieś kredyty, coś. O, dobra. Daj ciemno. Strasznie śmiesznie się chodzi po tych szybach wentylacyjnych. To są szyby wentylacyjne. No się coś nie pomyliło. W domu też tak robisz? Dla bezpieczeństwa.
Whoever sees this, listen up. You can use kinesis to pull blades off dead ones and shoot it back at them. Watch. Watch.
A to jest ten gościu? Pokaż no.
I've stayed alive 3 hours using this trick. You see?
A, już się nie dowiem.
Just shoot it back at them.
No, to jest ten gościu.
I'm gonna bleed out soon. I got clipped pretty bad earlier. So I hope this helps you out. Whoever you are.
No, no dobra. Może się nauczył rzucać. Dobra, dalej idzie materiał. Może się nauczył rzucać, ale... I udało mu się dzięki temu przeżyć kolejne godziny, ale... Tak i tak w końcu umarł. Mu się umarnęło. Więc... Tylko przedłużył swoje cierpienie. Mamy warsztat. O! To bym sobie ulepszył. Punktualnie 12. Huhuhu. Okej.